W końcu to był ciężki tydzień. Po dwóch porażkach byliśmy w ciężkim momencie naprawdę, bo te trzy mecze w ciągu tygodnia i te dwie porażki, ale fajnie, że udało się dzisiaj wygrać. To na pewno tak podbuduje morale w zespole.
Już byłeś bliski zdobycia bramki z Wartą i teraz pokazałeś się kibicom z najlepszej strony.
No cieszę się, że dochodzę do sytuacji, piłka mnie szuka, mogłem dzisiaj minimum dwie bramki strzelić, bo miałem sytuację, no ale cieszę się z tej jednej i najważniejsze i tak zwycięstwo.
To teraz chyba za ciosem.
No za ciosem. Fajnie było złapać pasę zwycięstw i teraz mamy troszeczkę po tym ciężkim okresie luzu, mamy mecz dopiero za tydzień, także musimy się solidnie przygotować do niego i jedziemy po zwycięstwo.
A tak w krótkich słowach, jakbyś ocenił po prostu cały przebieg tego spotkania.
Momentami my przeważyliśmy, momentami Olimpia. Pod koniec pierwszej połowy daliśmy się za bardzo zepchnąć moim zdaniem i w drugiej połowie też, ale też sobie radziliśmy z tym. Graliśmy nisko, ale solidnie w defensywie.
Po twoim oku widać, że walczyliście do upadłego.
No niestety trafił mnie. Dobrze, że nie jest głęboko rozcięte. Mam nadzieję, że się zagoi szybko.